Także kochani, poloneza, czas zacząć.
Witamy w JagaTV. Czy mógłby pan dla nas naświetlić ideę całej tej akcji?
Idea Szlachetnej Paczki polega na mądrej pomocy. W województwie, w całej Polsce pomagamy i dzisiaj dlatego spotkaliśmy się tutaj na rynku Kościuszki, ponieważ jest to uroczysta inauguracja Szlachetnej Paczki w Polsce. Zbierają się wolontariusze, aby już od jutra zaczynać działać.
No skąd idea, że to właśnie Jagiellonia ma jakoś brać udział w tej akcji?
Jagiellonia już przy wcześniejszych akcjach wspierała nas, na przykład przekazując płyty na eventach, które się odbywały w ramach projektu Szlachetna Paczka, więc postanowiliśmy, że tym razem również zaprosimy Jagiellonię do współpracy.
A dlaczego taniec?
Dlaczego taniec? Ponieważ to studniówka. Od dzisiaj jest sto dni do finału, który odbędzie się trzynastego czternastego grudnia, kiedy to właśnie wolontariusze spotkają się z rodzinami, przekażą im świąteczne prezenty.
Dzięki wielkie i życzę powodzenia.
Dziękuję bardzo.
Przypominamy o stronie internetowej w w w kropka super w kropka p l, czyli strona Szlachetnej Paczki do dwudziestego. Jedni na lewo, drudzy na prawo. I wszyscy razem. W W W Super W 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 W W W Super.